You tell him he's all you see. Tell him you got his keys, cause you thought he needed them. But he's not coming back again. So he's gone, leaving then. You won't see him again. It was convenient, but you won't be staying friends. And you know that, sweetie, you know that. Think you knew it before, but you just ignored that. So now you won't take backs, but there's no refunds here. So you saw the hurt, it makes you see clear that you were just, you were just lost, you were just lost. But now you're found, and you realize he wasn't at all like what you created in your mind. He wasn't even nice, he wasted all your time. You didn't even like him in real life. He said he thought it would be nice if we went, went for a ride in his dad's Jaguar.
Cześć! Dziś witam Was z Poznania. E, nie wzięłam okularów, bo myślałam, że nad naszym niebem słońce dziś świecić nie będzie, ale jednak świeci, z czego bardzo się cieszę. Nie wiem, czy cokolwiek słyszycie, bo jestem na e, Garbarach, przy ulicy Garbary. Em, stoję właśnie pod starą rzeźnią, która obecnie jest w remoncie. E, trochę pizga, więc e, nie wiem, czy podróż zajmie nam jeszcze chwilę, czy już zawijamy. Myślę, że ten film pójdzie w tygodniu, ponieważ już przygotowany mam film z tygodnia ubiegłego, który powinien pojawić się w poniedziałek, natomiast w międzyczasie na kanał wrzucę też kilka słów, ale to już widzieliście, bo jednak muszę się jeszcze odnieść do sytuacji, która obecnie dzieje się w świecie, również w tym pozornie wolnym świecie, w którym żyjemy my. Ale dziś jest niedziela, świeci słońce i staramy się zachować um, pozory jakiejś resztki normalności. Choć ja nie powinnam mówić o normalności, no ale... No i, e, i tyle. Jeśli e, jeszcze przejdę się w którąś stronę, nagram coś dla Was. Jeśli nie, to film e, do vloga z Poznania wyświetli Wam się gdzieś tu.
Albo tu, właśnie nie, nie wiem nigdy. No, to tymczasem.
Swept up in the moment, sitting in his car. But you know he won't take you far. And you know that, sweetie, you know that. And you knew it before, but you just ignored that. So now you won't take backs, but there's no refund
Jestem na dziedzińcu zamku e, i wyobraźcie sobie, że widok tam przypomina mi Pragę. Mm. Na zamku, na Hradczanach też tak blisko są dachy pobliskich kamienic i e, no oczywiście wzniesienie terenu jest nieco inne, aczkolwiek jest równie uroczo. Przycupnę tu i nagram dla Was film, o którym wspominałam, a który już pewnie widzieliście, a jeśli nie, to zapraszam Was na niego. Link wyświetli się gdzieś tu, bo już jest na kanale, na pewno.
here. So you saw the hurt, it makes you see clear. You were just, you were just lost, you were just lost. But now you found, and you realize he wasn't at all like what you created in your mind. He wasn't even nice, he wasted all your time. You didn't even like him in real life. Real life. Talking about that real life. Holding on 'cause it just feels nice. But let's get back to real life. Real life.
Yy, okazało się, że nagrywałam dla Was, yy, znaczy nie nagrywałam dla Was, bo, bo co?
Real holding on 'cause it just feels nice.
Bo nie miałam włączonej kamery, czyli bardzo w moim stylu.
But let's get back to real life.
A druga kwestia jest taka, że mm, okazało się, że mam baterię zapasowe, o czym nie wiedziałam. E, nagrałam, aha, chciałam powiedzieć o niebie. Znaczy jest mroźno, ale jest super słońca. Niebo jest przerażające, wrzucę wam to na fotach, obczajcie to. Mm, tym bardziej z takim żółtym muralem i z napisem Złap słońce. E, coś wam nagrałam z rynku, ale nie wiem co w sumie, bo tak jak mówię, nie widzę światełka i cały czas miałam chyba wyłączoną kamerę. Tu jest jeden z moich ulubionych murali, który przed chwilą był chyba na cynicznym romantyzmie, czy gdzieś.
Lub na jakimś innym profilu, w każdym razie to jest niesamowite. Stanisław Barańczak i um, i to jest wiersz, jeżeli porcelana, to wyłącznie taka. Eee, dobrze, moi mili. E, dotarłam do mojego samochodu. Musimy puścić drona. Nie wiem, czy nagrało się to, co mówiłam wcześniej, czy nie, ale pewnie nie. E, czyli, że tu jest wszędzie strefa. Jest areszt śledczy i nie można się odprawić, więc musieliśmy wrócić już z miasta. Mm. Jeśli chcecie zobaczyć vloga z Poznania, no to zapraszam, pojawi się wam gdzieś tu. Czekajcie, muszę się zastanowić. Jak wy mnie widzicie, moja lewa jest tu, więc tu. Tak? Tak, tu pojawi się ten vlog. E, I e, no i tyle. Idę do Żabki. E, I tyle. Mówiłam już, że idę do Żabki, że tyle? No, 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 no. Zapoznajcie się proszę z filmem, który wrzuciłam wam wcześniej. Witam was i żegnam. Aha, nie, tam to chyba skasowałam. W każdym razie dziś witałam się z wami tutaj z Garbar. Znaczy, właściwie to nie jesteśmy na Garbarach, tylko na ulicy, na ulicy Szyperskiej, obok Garbar. A powitałam was w końcu z Garbar, bo okazało się, że na yy, Pchli Targ nie idziemy. Poszliśmy na rynek. Chaotyczny ten vlog, no ale chaos jest. Chaos jest w głowie, chaos na świecie. Trzymam kciuki, jestem... Nie wiem, czy w ogóle można tak mówić, wiecie, to jest w ogóle dziwne, bo jak ja mam powiedzieć, że jestem dumna i że cieszę się, że tak e, dzielnie walczą, skoro to już jest samo w sobie zaprzeczeniem, bo ja nie chcę, żeby ktokolwiek walczył, no ale jeśli już muszą, no to okej, tymczasem.
You tell him he's all you see. Tell him you got his keys, cause you thought he needed them. But he's not coming back again. So he's gone, leaving then. You won't see him again. It was convenient, but you won't be staying friends. And you know that, sweetie, you know that.